Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam Lacazette w wersji urodzinowej. Jest to właśnie piłkarz, którego trafiłem w paczce za SBC, więc zanim zdecydowałem się go sprzedać, no to chciałem troszeczkę go przetestować i nim pograć, no i jest to właśnie bardzo dobry i bardzo solidny napastnik, więc jeśli właśnie ktoś poszukuje takiego napastnika z Premier League, no to myślę, że ten Lacazette może być naprawdę bardzo dobrą opcją, no bo jest on całkiem dobrym i całkiem solidnym napastnikiem, a nie jest on zbyt drogi. No więc dobrze, przejdźmy teraz do omówienia jego statystyk. Właśnie jak widzicie, kosztuje on około 100 tysięcy na PlayStation oraz na Xboxie oraz 185 tysięcy na PC, więc myślę, że jest to całkiem dobra cena jak za takiego zawodnika. Właśnie jak widzicie, ma on 88 szybkości biegu oraz 88 przyspieszenia, więc jest to całkiem dobre tempo jak na napastnika, chociaż jednak warto dać mu styl gry podnoszący trochę to tempo. Co do strzałów, również są bardzo solidne u Francuza, no bo ma on 92 ustawienia w ataku, więc potrafi bardzo dobrze wychodzić na pozycję w ataku. <clears throat> Oraz posiada też 92 wykończenia, więc potrafi też bardzo solidnie wykończyć sytuację w polu karnym. I dodatkowo posiada też 5 gwiazdek słabszej nogi, więc potrafi bardzo dobrze uderzyć zarówno z prawej, jak i z lewej nogi. Również jego siła strzału jest bardzo dobra, no bo jest ona oceniona na 91, więc jego strzały są bardzo mocne i potrafi właśnie bardzo silnie uderzyć. Również jego strzały z dystansu są całkiem dobre, no bo jego strzały z dystansu są ocenione na 82, więc potrafi też całkiem dobrze uderzyć z dystansu. Co do podań, również są całkiem solidne u Francuza, no ma on 88 krótkich podań, więc potrafi też bardzo dobrze rozgrywać piłkę z innymi zawodnikami. Co do driblingu, również jest na bardzo dobrym poziomie u niego. No ma on 88 równowagi oraz 88 zwinności, więc jest to całkiem zwinny piłkarz i potrafi bardzo fajnie się poruszać w polu karnym. I potrafi bardzo fajnie mijać obrońców oraz posiada też 90 samego driblingu oraz posiada też 4 gwiazdki sztuczek, więc można nim wykonywać bardziej zaawansowane sztuczki i można się fajnie bawić. Ma też 90 kontroli nad piłką, więc jego kontrola nad piłką również jest bardzo dobra. Oraz ma też 90 opanowania i 90 reakcji, więc potrafi też bardzo dobrze panować nad piłką i potrafi też bardzo szybko reagować na sytuację na boisku. Co do obrony, no to jednak jest to zawodnik ofensywny, ale i tak potrafi się cofnąć z ataku do obrony i przejąć piłkę, albo potrafi też przejąć piłkę po stracie w ataku. Również ma on 85 wytrzymałości, więc jak na napastnika jest to całkiem dobra wytrzymałość, no bo potrafi biegać przez cały mecz i się nie męczy. Również ma też 78 siły, więc potrafi też się całkiem dobrze zastawić plecami do rywala i odegrać piłkę do innego zawodnika. No więc przejdźmy jeszcze na koniec do informacji o nim. Właśnie jak widzicie, posiada on 4 gwiazdki sztuczek, więc można nim wykonywać bardziej zaawansowane sztuczki i można nim się bardzo fajnie bawić. Oraz również na tej karcie urodzinowej dostał upgrade do 5 gwiazdek słabszej nogi, więc również ze słabszej nogi potrafi całkiem dobrze uderzyć. No bo właśnie potrafi on strzelać bramki zarówno z prawej, jak i z lewej nogi. No więc dobrze, właśnie jeśli ktoś poszukuje takiego napastnika z ligi angielskiej, no to myślę, że ten Lacazette może być naprawdę całkiem dobrą opcją, no bo jest to bardzo dobry i bardzo solidny napastnik. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.